Studia to bardzo ważny okres w życiu. Kształtują naszą osobowość i wytyczają kierunki przyszłego rozwoju. Jesteśmy tego świadomi. Dlatego w Gnieźnieńskim Instytucie Kultury Europejskiej Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu do tworzenia kierunków studiów podchodzimy z największą uwagą. Proponujemy takie, które wychodzą naprzeciw potrzebom rynku pracy, najwyższym wymogom uniwersyteckim oraz Twoim ambicjom. Studiowanie w Gnieźnie to szansa na zdobycie unikatowej wiedzy i umiejętności praktycznych na jednym z najlepszych i najstarszych uniwersytetów w Polsce. Wybór z jednego z trzech oferowanych przez nas kierunków projektowania kultury, komunikacji europejskiej czy zarządzania w administracji lokalnej otworzy Tobie drzwi do pracy w sektorze kultury, mediów, biznesu lub administracji. W naszym instytucie połączyliśmy nowatorskie programy studiów z walorami nowoczesnego kampusu, obejmującego funkcjonalne sale, wygodne pokoje w akademiku, bibliotekę, galerię sztuki, zaplecze sportowe oraz amfiteatr. To wszystko pozwoli Tobie zdobyć cenne wykształcenie, ale także rozwijać pasję i spędzać czas w przyjaznym, tolerancyjnym i bezpiecznym otoczeniu. Do zobaczenia w IKE. Zapraszamy do IKE.
Wystąpili dr Michał Duch, studentki i studenci IKE UAM, realizatorzy dr Zofia Kaczmarek, Gabriela Dratwa, Wiktoria Pawłowska, Weronika Kaniewska, Jakub Kuszak.